Cześć kochani, koniecznie musicie zobaczyć te poduszki i poszewki w Biedronce, bo są naprawdę przepiękne. Kupicie nowe pościele, nowe prześcieradła, nowe poduszki. Zobaczcie, jakie mają przepiękne wzory, takie w kwiaty, w liście, ale są też szare, żeby nie było zbyt kolorowo. Tutaj zobaczcie, jest taka piękna zielona. Odkrywam Wam właśnie tą szarą, żeby Wam pokazać. Ta też jest przepiękna. Ja wiem, że się powtarzam z tym słownictwem, ale słuchajcie, naprawdę tutaj wszystko jest bardzo ładne w tym tygodniu. Naprawdę nas Biedronka zaskoczyła mega pozytywnie. Te poduszki kupicie za 25 zł. A jeśli jesteście nowi na moim kanale, to koniecznie musicie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Nowością są też narzuty na łóżko. Kupicie je w kolorze szarym albo na przykład różowym. Mają wymiar 220 na 200 cm i kosztują 50 zł. Bezapelacyjnie świetną nowością są też pościele z mikrofazy. Tutaj macie różne rozmiary, ale zobaczcie, jakie one są piękne. Kosztują tylko niecałe 50 zł. Są różne wzory, są kolorowe, są bardziej stonowane właśnie w taką kratę. Tutaj w przepiękne takie niebieskie liście. One świetnie wyglądają, w końcu przynajmniej są niebieskie, a nie zawsze tak jak robią, wiecie, zielone. Tutaj to jest obłęd, to jest obłęd. Zobaczcie, jak ona jest mega kolorowa. Ma 220 na 200 cm. No i tak jak wspomniałam, kupicie te pościele za 5 dyszek. Obok są prześcieradła z mikrofazy. One mają wymiar 180 na 200 cm. Są szare, brązowe, zielone, jasno-szare albo takie w mega ciemnym brązie. Prześcieradło kosztuje dwie dyszki, a tutaj obok są pościele o innym wymiarze, bo 150 cm na 200. Z takich ciekawych nowości to tutaj są zasłony na przelotkach i są, słuchajcie, w kolorze moim ulubionym, takim ciemnym zielonym. Zaraz Wam pokażę, jak uda mi się to wyciągnąć. Albo właśnie takie brązowe, chociaż ja zdecydowanie bardziej właśnie lubię ten mocny zieleń. Nie wiem, czy to na filmie widać, ale one są właśnie takie zielonkawe. Zasłony kupicie za niecałe 100 zł.
Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj są jakieś takie torby dla wędkarzy, także jeśli macie w domu wędkarzy, to na pewno im się przydadzą, ale są też w różnych innych wzorach za 35 zł. Tutaj za 40 zł na przykład kupicie jeszcze takie nakładki, wiecie, na materace. To są takie no po prostu ochronne, 160 na 200 cm i one kosztują niecałe 40 zł. Też są jeszcze prześcieradła właśnie 25 zł. 200 na 200. Co tutaj jeszcze mamy? To na razie odłożymy, bo tutaj widzę, że są bardzo fajne pojemniki właśnie takim siteczkiem, wiecie, żeby skapywała sobie wilgoć z tych malinek czy jagód, co tam będziecie w tych pudełeczkach przechowywać. Są do jagód, są do malin i one kosztują niecałe 12 zł. Ale tu są też fajne, na początku myślałam, że tu normalnie kanapkę, słuchajcie, włożone. Są też fajnie właśnie pojemniki na przechowywania jakichś tutaj kanapek. Też właśnie za 12 zł pudełka na kanapki. Zobaczcie, są tutaj, coś mi spadło, zaraz to poprawię. Zapewnia ochronę i świeżość i są różne kolory. Z działu kuchennego tu są obrusy PVC, zobaczcie, z takiej pianki. One są w różnych kolorach. To są obrusy generalnie ogrodowe, wiecie, na taras, balkon i tak dalej. Są różne kolory i taki obrus na przykład kupicie za niecałe 40 zł. Na samym dole jest mnóstwo poduszek, kołder, są też poduszki ortopedyczne. Nie wiem, czy używacie, ale jeśli używacie, to biegnijcie po to do Biedronki, bo naprawdę jest tutaj dość spory wybór. Kołdry kupicie za 55 zł, a na przykład poduszki te za 15 zł i za 35 poduszki ortopedyczne. Tutaj są co? Kubeczki, zobaczcie, wspaniała kapuczyna. Fajne napisy. Są też z brokatem, ale one się różnią ceną. Te na przykład kosztują 12 zł, ale zaraz Wam pokażę te właśnie z brokatowym uchwytem. O, tutaj widzicie, kawusia, świat znów będzie piękny i tutaj różne właśnie napisy. Tak jak zwróćcie uwagę, właśnie ten uchwyt jest brokatowy.
Są w ogóle fajne butelki, one mają jeszcze taki sznurek, silikonową słomkę. To jest fajne, bo wiecie, możecie sobie ją gdzieś zawiesić i gdzieś na jakiś spacerek czy coś, nie musicie tego dźwigać. Są różne kolory. One są po 25 zł te butelki. Zaraz Wam pokażę tu z tyłu, bo to są te bidony, podróbki tych drogich takie. Zapomniałam, jak one się właśnie nazywają, ale wiem, że swojego czasu był właśnie szał na takie bidony. I te właśnie też są po 15 zł, także tutaj i tutaj taka fajna metalowa, mieniąca się butelka. Zobaczcie, jak ona się mieni. Ok, tutaj mamy zestaw pojemników do przechowywania żywności. Ile tu kosztują, czekajcie. 25 zł. Lecimy dalej. Co tutaj jeszcze mamy? Poduchy, słuchajcie, też bardzo fajne. Zobaczcie, ortopedyczne, relaksacyjne, takie białe, różowe. One kosztują 35 zł. Tu na koniec takie krzesło za 230 jest, słuchajcie, jeszcze. No i takie lampioniki, latarelki za 25 zł. Też, słuchajcie, fajne gdzieś tam na zostawie sobie postawić. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie za przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Dzięki wielkie, pozdrawiam, hej!